Ale ładno.
Troszkę niewyspani, ale na co tu narzekać, skoro tu jest tak pięknie.
Co jest najlepsze? Że tutaj jest rewelacyjnie, a ludzie robotę robią tam daleko, a my jesteśmy tutaj. Yeah!
Yes, sir.
Albo nie robią. Nie? Kochanie, wyjdziesz za mnie?
Oczywiście. Mogłam to nagrać na tym, na grupę rzucić od razu, ale było. <laughs> Gratulacje, by się posypały.
Jeszcze trochę. <laughs>
No.
Dzień pierwszy w Zakynthos. Mimo że nie szukaliśmy zioła, zioło znalazło nas. No serio, pobiliśmy rekord. W godzinę zioło nas tu znalazło. Nie wiem, jak to się stało.
Samo przyszło.
Nie dalej jak 3-4 godziny później Damian się oświadczył.
Nie ma.
Dzień pełen wrażeń.
No, a to dopiero pierwszy dzień. Co dopiero będzie później?
Ja co to się będzie działo? Ja już się boję.
To teraz szybki ślub, spłodźcie dziecko i wiesz. <laughs>
Teraz?
Tak.
Możecie, ja mogę się odwrócić, nie ma problemu. Dobra, nieważne, wytnij to. <laughs> Mięso z barana?
Mięso z barana i cebula.
Baran.
Ta cebula.
A może z osła?
Mua. Mua.
<laughs> Ja nie mogę z wami.
Damian ma problemy żołądkowe. Nie wiem, czy to przez to, że się dzisiaj oświadczył, czy temat jest bardziej złożony, ale ma problemy. Ja nie wiem. Będzie żył.
Bierzemy ręczniczki i uderzamy na baseniak.
Na bóle żołądkowe i inne dolegliwości.
Tak jest. Lek na całe zło.
Organic way of life. To miejsce nazywa się Bochali. Że niby taki punkt widokowy, ale bardzo ładny. A tam w tle widzimy Grecję kontynentalną.
Gdzie do tego zamku? Tam czy tam?
Nie wiem.
Chyba tam, co?
Chyba tam. Jakby ktoś pytał, to palimy CBD.
Tak jest.
To, przyjechaliśmy do kamieniołomów. Trzeba się piwa napić. Gdzie się nie ruszy, słychać Polaków. Co to za wakacje? Ja nie wiem. Co to za wakacje?